Pierwsze nagranie na naszej liście. Po internecie szaleje od wczoraj. Możemy zobaczyć interwencję policji wobec opętanej kobiety. W sieci roi się od różnych plotek. Najczęściej powielaną historią jest ta, która mówi nam, że funkcjonariusze zostali wezwani do kobiety trzydziestego lub trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w miejscowości Grubsko w okolicach Nowego Tomyśla. Kobieta udała się do tego budynku w celu zagrania w tabliczkę Ouija. Wtedy opętał ją jakiś duch. Niestety nie wiadomo, kto wezwał funkcjonariuszy, ale zobaczcie sami to nagranie.
Jezu, jak to ona tak warczy? Ja pierdzielę.
Ja pierdolę, co tu się dzieje? O kur... Egzorcyzmy, kurwa, tak?
No, totalnie.
Pierdolę, ja dostaję tylko pięć tysięcy złotych, kurwa, pensji. Idź pan do...
Uważaj!
Kurwa, nie, szkoda.
A wy ją widzicie w ogóle?
No nie!
Nie, jak się wychyliła, to wystraszyła.
Teraz możecie zobaczyć fragment nagrania, w którym to policjanci są na zewnątrz i próbują nawiązać jakikolwiek kontakt z kobietą. W pewnym momencie uruchamiają stroboskop, więc jeśli masz epilepsję, przewiń ten fragment nagrania.
Kamilka! Kamilka! Ty kurwo jest. Tu jesteś, dzikuska. Chodź, misiu. Nie bardziej jak świnia. Chodź. Chodź tu. No chodź tu. Chodź tu, Kamilka. Kamilka, tu przecież cię widzę. No nie czołgaj się. Kamilka.
Kamilka! Kamilciu! Chodź na dół, twoje dziecko cię woła. Chodź, Kamilcia, dziecko cię woła. Kamilka! Wiktoria cię woła. Wiktoria cię woła. Wiki cię woła.
Po całym zajściu, gdy policjanci zabrali Kamilę do szpitala, zbadano jej krew, jednakże nie wykryto żadnych substancji psychoaktywnych. Dodatkowo kobieta po przebudzeniu niczego nie pamiętała. Została również zbadana przez psychiatrów, jednakże ci nie wykazali żadnych nieprawidłowości w funkcjonowaniu kobiety. Ta została wypuszczona do domu. Także czy Polska jest świadkiem prawdziwego opętania? Czy da się to wyjaśnić w jakiś inny, racjonalny sposób? Drugie nagranie pochodzi z kanału YouTube Mystery Hunters. Film został opublikowany dwudziestego marca dwa tysiące osiemnastego roku i przedstawia grupę eksploratorów udających się do nawiedzonego domu na Podlasiu. Warto na samym wstępie wspomnieć, że cała akcja rozgrywała się w dwa tysiące czternastym roku, jednak twórcy dopiero po czterech latach postanowili opublikować to nagranie. Przez pierwsze kilka minut nic się nie dzieje. W momencie, gdy chodzą wokół domu, rejestrują to.
No. Rusz.
Dobra. Zapaliło się. Zapaliło się.
Możemy zobaczyć, że światło w domku samo się zapala. Twórcy poinformowali mnie, że nikogo nie mogło być wewnątrz posiadłości, ponieważ tylko oni posiadali klucz do tego budynku.
Zamkniesz? Mhm. Masz jakąś wolną rękę? Gdzie się rozstawiamy?
Może, czy nie? Albo gdzie obrazy mogą być. Ewentualnie.
Ja wolę tam, gdzie jest pufa na razie, tam do przodu.
Okej.
Komórkę wyłącz.
Okej.
Rozstawiliśmy właśnie sprzęt. Będziemy starali się uzyskać jakiekolwiek informacje, bo podobno tutaj, w tym pokoju, w tym pomieszczeniu zmarł właściciel niegdysiejszy tego oto budynku. I podobno w tym pomieszczeniu przechowywana była trumna przez kilka dni z jego ciałem. Będziemy starali się dokonać jakiegokolwiek odczytu, jeżeli się uda.
Ktoś tutaj jest? Dobra.
W momencie, gdy rozstawiają oni sprzęt, aby przygotować się do przeprowadzenia badań, możemy usłyszeć wyraźne puknięcia dochodzące z piętra wyżej. Pamiętajcie, że tylko oni byli w tym budynku i wszyscy znajdowali się w tym samym miejscu. Jednak to nie koniec ich przygody.
Spokojnie.
Czy jest tu ktoś z nami?
Dobra, czekaj. Detektor.
Słyszeliśmy cię, daj nam jakiś znak. Słyszeliśmy cię, daj nam jakiś znak.
Jesteś tu. Powtórz, powtórz, jeśli możesz.
Zapewne usłyszeliście, że coś obok mężczyzn samo się przesunęło. Jednak czy zauważyliście tą przerażającą postać, która na ułamek sekundy pojawia się przed nagrywającym? Możemy zobaczyć kogoś w żółtej koszulce z dziwną, bladą twarzą. Gdy kamera po chwili wraca w to samo miejsce, tego czegoś już tam nie ma.
No to obok siebie. No, co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziesięć. Dobra. Jestem. Ej, ej!
No teraz tutaj.
Czekałaś na nas? Idź. Te zdjęcie.
Tak. To zdjęcie, o którym wam mówiliśmy. Czarna materia, bądź czymkolwiek to jest y, samochód i właściciel.
Musimy tam iść. Tam? Dobra. Mamy wyjście? <laughs>
Na samym końcu możemy zobaczyć zdjęcie właściciela, obok którego znajduje się jakaś dziwna, czarna poświata. Dodatkowo K dwa tuż przy tym zdjęciu wyłapuje wyższe pole elektromagnetyczne, typowe dla duchów. Także co myślisz o tym nagraniu? Daj znać w komentarzu. Następne dwa nagrania pochodzą z kanału Old Finders. Grupa chłopaków udała się do nawiedzonego szpitala, najprawdopodobniej w Starachowicach. Film trwa prawie godzinę i zarejestrowali tam wiele niepokojących incydentów. Pod koniec śledztwa postanowili chwycić kamery i wykonać kilka fotografii.
Robisz? Teraz to już w ogóle live wszystko zrobiłem. No chuj. A to jest to skrzydło, z którego nam coś machało.
Yy, nie, tamto, z tamtej strony. A nie, tak.
To jest to skrzydło.
No, czwarte, ten. Czwarte, czwarte okno od dołu. Te na pierwszym piętrze. Ty czaisz, a tu ktoś dobiega do okna, kurwa.
Co tam jest? O kur...
Ej, widzę to też.
Widzisz to? Co?
Tam.
Kaptur, tak jakby kaptur.
Czarne coś na ścianie wisi.
O. O kur... O kurwa, ej chłopaki.
Przybliż.
Nie ma tego na zdjęciu?
Przybliż.
Jest. Jest właśnie.
Przybliż to weź, no przybliż.
Ja pierdzielę.
Przybliż, bo mocniej, mocniej.
To jest to samo co z tamtej foty.
Czaisz?
Przybliż to, k***a.
Pierdzielę, no
Ja... Czy ty to widzisz?
No.
Jak ryj, ty. Ale faza jest, ty.
Tutaj, teraz patrzcie. Tam u góry.
Na jednym ze zdjęć możemy wyraźnie zobaczyć cienistą postać z białymi świecącymi oczami. Jak myślisz, czym to coś mogło być? Drugie nagranie, pochodzące od tych samych twórców, również rozgrywa się w tym samym miejscu, jak określili przesyłający, w tym porąbanym szpitalu. Udali się tam w celu wykonania fotografii, które później mogliby wykorzystać na przykład do stworzenia baneru na kanał. Warto zaznaczyć, że byli w tym miejscu sami. Około godziny pierwszej w nocy usłyszeli to.
Chodź tu, tak leciutko. Spierdalamy stąd.
Co to było?
Płacz dziecka. Chodźcie, kurwa, stąd.
Nie no. Ej, zostajemy, czekajcie.
Ej, ale to jest kurwa na zewnątrz, stary.
Gdzie na zewnątrz?
No, mówię ci.
O tej godzinie?
Mężczyźni usłyszeli wyraźnie dźwięk płaczu dziecka. Od razu potem postanowili uciec z tego miejsca. Pozostaje pytanie, co w środku nocy, w zimnych temperaturach, robiłoby dziecko w opuszczonym szpitalu? No chyba że to był duch. Ostatnie nagranie na dziś pochodzi z kanału YouTube Polish Ghost Hunters. Grupa łowców duchów udała się do nawiedzonego szpitala psychiatrycznego w Raciborzu. Całe śledztwo trwa pięćdziesiąt siedem minut i naprawdę dzieje się tam masa rzeczy. Ja jednak przedstawię wam według mnie jeden z ciekawszych incydentów. Po przejściu przez szpital mężczyźni znajdują się przez chwilę przed budynkiem, gdy nagle możemy usłyszeć kroki biegnące wprost na operatora kamery.
Szkło.
Coś tam jest.
No. No, coś tam jest. A nie, ktoś tam oknem jest. Halo? Zgaś światło.
Gdzie?
Ej, no było słychać kroki, nie? Jest tam kto? Porusz czymś, przejdź się. Zrób jakiś hałas. Normalnie było słychać, aby ktoś tam chodził. Jak tu teraz k***a weź zrobić materiał?
No nie, no nie będziesz. Nie, to znaczy ja...
Warto wspomnieć, że budynek był pusty, a kroki możemy wyraźnie usłyszeć, tak jakby ktoś biegł w stronę osoby nagrywającej. Oczywiście to nie jedyny ciekawy incydent, więc jeżeli chcecie obejrzeć całe śledztwo, te lub poprzednie, wszystkie linki zostawiam wam w opisie.